Ile ścieżek przedeptanych, ile w trudzie nieustannych wspólnie zmartwień i wspólnych dążeń. Chciałabym wszystkie takie chwile ocalić od zapomnienia. Słowami utworu poety Gałczyńskiego rozpoczynamy dziś uroczyste zakończenie roku szkolnego 2013-2014. Będziemy także dzisiaj żegnać uczniów, którzy przechodzą na kolejny etap edukacyjny. Witam serdecznie zaproszonych gości, dyrekcję naszej szkoły, nauczycieli. Witam również serdecznie rodziców, wszystkich i wszystkich, wszystkich tutaj zgromadzonych. Proszę pana Cezarego Broszkowskiego o prowadzenie pocztu szkolnego.
Bardzo proszę wszystkich o powstanie i zachowanie godnej postawy, pełnej szacunku dla symboli narodowych. Poczet sztandarowy, sztandar wprowadzić. Do hymnu.
Po hymnie. Można usiąść.
Proszę teraz panią dyrektor o zabranie głosu.
Troszkę niższa jestem od pani Beatka, musiałam sobie poradzić. Kochani, bardzo serdecznie wszystkich witam na zakończeniu roku szkolnego 2013-2014. Powiem Wam szczerze, że ten rok nie był łatwym rokiem, nie tylko dla Was, ale i dla nas, nauczycieli i dyrektora szkoły, dla mnie szczególnie, bo tak jak chciałam, żeby będąc dyrektorem szkoły uczyło Wam się tu jak najlepiej, żebyście tutaj spędzali najpiękniejsze chwile, tak i myślałam, żeby tak się stało, ale w tym roku było to trudne do zrealizowania z wielu przyczyn. Przede wszystkim w związku z tym, że kolejny rok spędzaliśmy poza budynkiem naszej szkoły, nie na ulicy Białostockiej. Ale słuchajcie, na zakończenie roku mam nadzieję, dobra już wiadomość. Od września wracamy na Białostocką 3. Co wy na to? Mimo tych trudów myślę, że rok szkolny 2013-2014 powinien być uznany za dobry rok. Pod każdym względem, którym powinien być uznany za dobry rok, czyli mieliśmy okazję realizować mnóstwo projektów w szkole. Mieliście okazję uczestniczyć w wielu wycieczkach, wyprawach nad morze, do innych miast. Oczywiście wspaniałe sukcesy nas nie ominęły jako szkoły. Mieliśmy okazję uczestniczyć w wielu przeglądach, spektaklach, festiwalach i konkursach, zarówno artystycznych, jak i tych matematycznych, polonistycznych i historycznych. Mimo tego, że nie jesteśmy u siebie, mieliśmy okazję gościć inne ośrodki na wojewódzkich konkursach, których byliśmy organizatorami, między innymi Konkursie pięknego czytania, konkursie historycznym, konkursie języka niemieckiego. I wyszło to również nieźle, dlatego że otrzymywałam telefony z podziękowaniami za dobrze zorganizowany konkurs i za mile spędzony czas uczniów innych szkół u nas. Także kochani, reasumując, od września do nowej, starej szkoły wracamy. Wracają też różne sprawy, które tutaj w tym roku trochę nam kulały, a to między innymi fakt, że ja będę wtedy widziała już, czy uczeń spóźnia się na lekcję, czy przychodzi na lekcję punktualnie, bo w tej chwili nie zawsze mogłam Was zauważyć, bo byłam w drugim budynku. Teraz będzie to bardziej możliwe. Będziemy mieli bardzo mocno zmonitorowaną szkołę, czyli będzie więcej kamer niż było dotychczas, więc bądźcie grzeczni, bo wszystko będę widziała. Także na sam koniec to chciałabym Wam jeszcze powiedzieć, że jestem z Was dumna, patrząc na te trofea, które przywoziliście spoza Giżycka, ale i z Giżycka. I życzę Wam miłych wakacji, żebyście do nas wrócili bezpiecznie, zdrowo, cało, żebyśmy się spotkali w nowym roku szkolnym 2014-2015 z uśmiechami i z nastrojem pozytywnym do następnej pracy. Dziękuję Wam wszystkim.
A teraz nastąpi bardzo uroczysta chwila. Otóż pani dyrektor nagrodzi uczniów za bardzo wysokie wyniki w nauce. Są to uczniowie, którzy otrzymają świadectwo z biało-czerwonym paskiem. Także znowu przekazuję głos pani dyrektor.
Kochani, ja tutaj mam taką grupę uczniów, szczególnie wyjątkowych, to znaczy takich, którzy zasłużyli na świadectwo z czerwonym paskiem. Przypominam, że to świadectwo można uzyskać od czwartej klasy szkoły podstawowej, więc mimo że maluchy też na pewno pięknie pracowały, to niestety one jeszcze w klasie 1-3 nie mogą tego czerwonego paska na świadectwie uzyskać. Kochani, ja wyczytam całą tą grupę. Poproszę tutaj o podejście do stolika i pokazanie się całej społeczności, która nas dzisiaj zaszczyciła. Więc po kolei. Edyta Komar, Krystian Naprawski. Angelika Kosińska. Hubert Bolsewicz. Radosław Naprawski. Marcin Pieniążek. Dominika Przęzak i Karol Drożyner. Ci uczniowie uzyskali przynajmniej 4,75 średnią z ocen.